Składam obietnicę, że się zmobilizuję i to zrobię. Na pierwszy strzał idą te skorupiaki. Karp method feeder. To jeszcze będę używał tych chińskich. Teraz tak, patrzcie, żyłka przechodzi tu i możecie sobie... Jest.
Siedzi pięknie.
Bierz kamerę.
Jest nagrane?
Nagrało się. Pierwszy mój jesiotr w życiu w ogóle. Złowiony legalnie.
A!
Wygląda, tak wygląda szczęśliwy człowiek. Dziękuję. Żegnaj, kolego. Mój kurde. Ja cieszę. Zawody, nie ścigamy się, kto ma większego siusiaka, tylko łowimy sobie dla przyjemności i się tym bawimy. Ryby, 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 witajcie. Słuchajcie, zaczynam w charakterystycznym miejscu, jak na te warunki zimowe, przy mojej łódce, bo tu jest taka yy, komora z wodą, już wam to kiedyś pokazywałem i to jest wyznacznik, czy da się łowić, czy się łowić nie da. No i zobaczcie, co jest. Dochodzi już godzina jedenasta, bo w nocy niestety był przymrozek. Patrzcie, jest cieniusieńka tafla yy, lodu. O, grubości centymetra. No i teraz na dwoje babka wróżyła. Masakra. Sezon generalnie jeszcze się nie rozpoczął, jeżeli chodzi o takie zbiorniki yy, prywatne, które udostępniają wody wędkarzom do łowienia. Jak chcecie się już odchamić w końcu i nie macie sukcesów na wodach dzierżawionych przez Polski Związek Wędkarski, to od czasu do czasu można wybrać się na, yy, na takie łowisko prywatne, gdzie te ryby przynajmniej macie pewność, że są, no nie? Yy, sezon jeszcze się nie zaczął, ale po znajomości mnie Arek wpuścił na wysepkę, także rozmawiałem z nim trzy dni temu, woda była odmarznięta, już nie chciałem mu w piątek tyłka zawracać, ani dzisiaj rano, więc jadę w ciemno. Trzymajcie kciuki, żeby, żeby była odmarznięta, bo jak będzie zamarznięta, to tragedia. Ale nie, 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 zakładam, nie ma takiej w ogóle możliwości, naprawdę, nie ma takiej możliwości. Jak widzicie, jestem w bluzie, naprawdę jest ciepło, e, będzie dobrze, spokojnie. I mam nadzieję, że ten film będzie dzisiaj zdominowany przez ryby i wszyscy razem wspólnie odetchniemy. Uff, w końcu są, w końcu są. Jedzie ze mną dzisiaj tylko Mikołaj, chyba zostawimy, chociaż też się przymierza, żeby się wbić. Pakujemy samochód, a dokładnie to Mikołaj pakuje. Z takich rzeczy, z ciekawostek, pokażę wam, bo zawsze ja to pakuję i nie mam czasu tego nagrywać. Stoliczek, mata karpiowa o, koniecznie, dwa podbieraki, rodpod, będą też podpórki, zanęty, na którą dzisiaj będziemy łowić, bo nie będziemy stosować peletu, tylko zanęty. No mamy taką porę roku, słuchajcie, jaką mamy, yy, więc M C Carp, method feeder, yy, to jeszcze mi została z poprzedniego roku, to jest ten ananas. Ładnie pachnie, przynajmniej ręce tam <laughs> będą, słuchajcie, pachnieć. I mam też ciężarki, dostałem w prezencie od Marka, te, na które oni łowią. Słuchajcie, mam różne teraz gramatury, mam zapas chyba na dwa trzy lata, wydaje mi się, tych ciężarków, także Cała siata jest, kulki też markowe, ale nie tylko. Wiecie, że ja różnych używam producentów, ale to są nowości, które dzisiaj sobie przetestujemy. Jak nie będzie brało, to zwalimy po prostu na to, że, <laughs> że nie biorą, no nie? Ale serio, różne kulki mam. Mam też Invadera. Tu Mikołaj sobie pobrał tam takie, jak jego interesują. Wędki będą cztery, czwartą jeszcze Mikołaj kompletuje. No i co? Będziemy się zbierać. Zobaczcie, jak ten mój garaż nieszczęsny wygląda. Pisałem już wam kilka razy, że będę robił porządek, co nie? Tu są rzeczy pomieszane takie z użytku codziennego, jak kosiarka na przykład macie, resztki farb mi zostały, sprężyny od trampoliny, co tutaj dalej, płytki mi zostały jeszcze z remontu. To jest zbiornik na paliwo do łódki, zbiornik na paliwo do piły spalinowej, piła, torba na spinning, kład Cornella, ten Kymco zarąbisty, powiem wam, mistrzostwo świata. Druga kosiara, silnik Yamahy, to jest ten mniejszy, czwóreczka, ponton, no i tak dalej, i tak dalej. Opony do Mustanga, Yokohamy, może ktoś by chciał, będę pewnie sprzedawał. Tam jest mój pierdolnik, za przeproszeniem, z wędkami. Woła o pomstę do nieba i tu chciałem wam nagrać i wam kiedyś nagram, jak się zmobilizuję. Tutaj jest trampolina, meble ogrodowe, ja nie wiem, jak to ludzie sobie radzą z tym, jak to układają, nie mam pojęcia. Pięć rowerów tam jest na kupie ustawionych, oleje, smary, kolejne opony, kolejny silnik, oj widzicie. To jest taki mój wędkarski raj, także <laughs> każdy chyba chciałby coś takiego mieć. Może rzeczywiście, no jest tutaj bałagan, ale to jest taki bałagan artystyczny, uwierzcie mi, ja wiem wszędzie, gdzie tutaj co jest, ale wiem też, że jakbym zrobił porządek, to mnóstwo rzeczy bym fajnych znalazł i, i chyba będzie warto to nagrać, bo będę się cieszył, jakby znajduję w końcu setki podajników do metody, jakieś przypony. Zawsze to łatwiej było mi kupić nowe niż szukać w tym bałaganie, więc składam obietnicę, że się zmobilizuję i to zrobię. Dobra, koniec gadania, bo ten film będzie przydługawy. Pakujemy się i lecimy. Uh. Jeszcze dwa komunikaty, słuchajcie, zaczyna padać deszcz, właśnie kropi. Ale nie wzięliśmy parasola, ale to i tak będziemy łowić, i tak jedziemy. No i jednak, słuchajcie, zmiana zdania. Jedzie z nami księżniczka Daisy. Wskoczyła do auta, nie chciała wyjść, ona będzie jechać. Taki to jest nasz piesio wędkarski. Jest no przekochana, no jak jej nie wziąć, nie? Tylko tam trzeba będzie uważać, bo jest y, blisko drogi, no nie? Żeby czasem ją nie naszło na jakieś chatce.
Za osiemset metrów skręć w lewo.
Kurczę, coraz gorzej zaczyna tu padać. Ale mam nadzieję, że przejdzie. No jakieś chmurzyska są. Niestety, powiem. A jak nie, no to będziecie mieć hardkorowe ryby z Luciem. A co? Takie też są fajne. Przygoda to przygoda. Przestało padać i wita nas wysepka. No ale są chmury, no ale na szczęście tutaj nie pada, więc wydaje mi się, że jeżeli przyjdzie wiatr, widzicie, o, parking pusty, jeszcze jest zamknięte przed sezonem. Jedziemy tam z tamtego brzegu, skorzystam, bo yy, później w sezonie tutaj strasznie dużo ludzi siedzi, a też tak staniemy, Arek nam pozwolił sobie wybrać, które chcemy. Oj, szlaban jest, dobra.
Czekaj, ja zdejmę.
Oto nasze stanowisko. Na czternastce siadamy. Tam to jest Kornela ulubione w tym rogu, ale może być taka sytuacja, czy twoje, no.
Moje.
Może być taka sytuacja, że tam ryby nie będą stały. A totalnie nie wiemy, gdzie stoją. I dobra wiadomość jest taka, że nie ma lodu. Mata poleciała. Powiem wam dobrze, że tą Daisy wzięliśmy, bo tak się cieszy. Lata jak nienormalna, merda ogonkiem. Ona tu poznaje, bo ona tutaj już kilka nocek z nami spędziła, także ona to się czuje jak u siebie. <laughs> Wszystkie stanowiska zna. Tutaj siedzi... Na każdym tutaj siedziałem praktycznie, nie? Różnica taka, że dzisiaj będę łowił. Mikołaj będzie miał dwie wędki i ja będę miał dwie wędki. Zaraz ci pomogę. No i cały zbiornik mamy dla siebie. Czyż to nie jest piękne, słuchajcie. Chodź tu, Daisy, tam nie wolno. Patrzcie. Szalony York. Szalony York. Fajna, nie?
No.
Dobra, rozkładamy, słuchajcie, i bierzemy się za łowienie. <laughs> Ale wariuje. Kurde, Daisy. Tak wygląda nasze stanowisko. Mamy stoliczek. Tutaj będzie Mikołaj na rodpodzie rozstawiał dwie wędki. Ja tutaj na podpórkach. Zanęta już jest rozrobiona. Tak wygląda. Dzisiaj zanętę było po prostu, wiecie co, jest po sezonie, także generalnie cokolwiek nam będzie brało. Chcemy jak najszybciej to zwabić. No mamy trzy cztery godziny max, żeby tutaj posiedzieć. Więc dlatego zanęta, a nie pelet, nie? Jedną wędkę już rozkładam. Tu jest ten podajnik, który widzieliście. Plus do tego pierwszy raz będę używał tych chińskich e, przyponów do metody. One są gotowe z bagnetami, także coś więcej, jak nie zapomnę, to wam postaram się powiedzieć. No zobacz, jak założymy przynętę jeszcze, czy ten bagnet działa, jak się to prezentuje. To... Obiecałem, że wam to pokażę, dlatego wam to nagrywam. Na pierwszy strzał idą te skorupiaki yy, Marka. Pomarańczowo-żółte, zobaczcie, tak to już wygląda. Bardzo, ale to bardzo mocny jest ten bagnet, yy, gruby i powiem wam, że on jest chyba dostosowany do większych kulek, bo te małe, popatrzcie, ona mi pękła. Nie wiem, czy ja źle, bo to pierwsza kulka, jaką yy, założyłem. Bardzo ostry, wbija się fajnie, ale yy, muszę sprawdzić, czy one się na, będą nadawały na te najmniejsze kuleczki, albo może za, za bardzo ją wbiłem. To powiem wam, jak będę zmieniał przynętę, to wam to pokażę. Yy, nie mam foremki, nie używam, zresztą ręką to zgniatam. Pyk. I taktyka będzie taka. Miko daje jedną wędkę blisko, bo tutaj pamiętacie i blisko nam brało, tylko w lecie. Ale nie wiem, gdzie teraz ryba jest. Idzie tam jedna wędka, blisko, tutaj daleko, blisko, daleko. Także zobaczymy, co piętnaście minut będziemy przerzucać. Założymy różne kolory przynęt i będziemy oczekiwać, gdzie są ryby. Dwie rzeczy wam chcę jeszcze pokazać, jak ja teraz montuję zestaw na wędce. To są te podajniki, które Marek mi sprezentował i one nie są, to nie są żadnej polskiej firmy, tylko też z zagranicy, już tam nie będę mówił. I popatrzcie, one mają jeden zasadniczy plus. Jak wiecie, tutaj zaraz będzie dowiązany Ten quick change bead, czy jak ktoś, czy tam krętlika wezmę, nieważne. Jak składacie wędki, to patrzcie, robi się tak, pstryk i ta rurka, która tutaj jest, wysuwę, zaraz ją wysunę i patrzcie, że żyłka przejdzie, jak wyciągnę teraz tak, patrzcie, żyłka przechodzi tu i możecie sobie cały zestaw zostawić gotowy jakby na wędce, że nie będzie wam obijał, a ciężarek wsadzacie osobno, macie w tym momencie, możecie wsadzić do torby i jechać do domu, albo na łowisku jak łowicie, to wręcz yy, no po prostu zmienić sobie inną gramaturę, bo tu jest trzydzieści gram, jak będzie, będziesz chciał dalej rzucić czy coś, no to można czterdzieści, pięćdziesiąt, mamy różne gramatury. Także tym to się różni od tych podajników, które stosowałem wcześniej i są bardzo tanie w porównaniu z tymi znanymi, które są w Polsce. I, i co? I powiecie mi, że to źle, żeby takich nie używać, bo tam ktoś się, strasznie się niektórzy obrażali, że jak ja mogę yy, pokazywać tam jakieś tanie rzeczy z Chin, ja zaraz wam jeszcze coś pokażę, bo to jest dopiero początek. No i dobra, mamy ten koszyczek, spoko, ale wiadomo, każdy używa jakich chce, ale te no, po prostu rewelacyjne, mądre rozwiązanie, nie? I patrzcie, ja na przykład zakładam Quick Change Beads, no nie? To, to wiążemy, wiadomo, żeby to jest łącznik między żyłką główną a plecionką. I tutaj było sześć mini, sześć sztuk było, nie? I co, wiecie ile taka paczka w Polsce kosztuje? To jest akurat Drenana, no nie? Zobaczcie, siedemnaście pięćdziesiąt. Widać?
Widać.
Bo to akurat w sklepie kupowałem. Uwierzcie mi, znajdę, znajdę takie Quick Change Beady takiej samej jakości za dwa złote. Jestem w stanie i myślę, że będzie dziesięć sztuk albo dwadzieścia. I powiedzcie mi, no jaki jest sens przepłacać, bo na tych akcesoriach się najwięcej przepłaca, nie? Jak ktoś jest, wiadomo, zwolennikiem takiej marki i lubi, to używajcie, ale spróbujcie sobie, bo też dużo ludzi jest taka przekonana, że, że chińskie to jest złe. Część rzeczy jest dziadowskich, jakichś takich kiczowatych, ale część naprawdę, ja, ja, ja tego używam, to widzę, że z roku na rok to się poprawia, to się polepsza, to może konkurować naprawdę z produktami polskimi. I przykro mi, że tak jest, ale ekonomia wygrywa i jeżeli na przykład jak my łowimy w trójkę z chłopakami, no to co to taka paczka sześć, nie? siedemnaście, siedem i tak się wydaje, bo haczyki tak samo macie yy, z Chin. I nikt mi nie zapłacił za reklamę i nie muszę tego, nie musiałbym wam tego pokazywać, ani w ogóle tego mówić, żebyście nie myśleli. Tutaj ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany, tylko wam to mówię, żeby po prostu spróbujcie sobie, zanim coś ocenicie i wydacie wyrok, że B to jest y, tragedia, to spróbujcie i nie mówcie mi też, o patri- że ja nie jestem patriotą, bo jestem patriotą i to nie ma nic wspólnego bycie patriotą z tym, że używacie rzeczy po prostu tanich, bo yy, nie wiem, szkoda mi po prostu pieniędzy, żeby na to wydać, wolę dać dzieciom, żeby sobie poszły na kebaba czy cokolwiek kupiły yy, i nie niszczę tym żadnego polskiego biznesu, bo yy, on musi się zmienić, po prostu muszą te ceny, zwariowane są ceny, jeżeli chodzi o akcesoria wędkarskie i sprzęt.
Jeżeli dalej tak pójdzie, to Chiny to wyprą, zobaczycie, bo to przedstawiciele handlowi najbardziej narzekają, producenci, wiadomo, ja rozumiem, że tam ktoś to produkuje, ale niestety rynek, zobaczycie, że to zweryfikuje i większość wędkarzy i tak będzie używało tanich rzeczy, bo to jest kawałek plastiku i to urosło do rangi nie wiadomo czego, że to jest nie wiadomo co nazywa się tam Quick Change Beads, jest drena na kawalątek plastiku, gdzie to kosztuje, produkcja tego na masową skalę to są grosze jakieś, nie? I czemu to kosztuje siedemnaście złotych? No bo marka jest, no nie? Marka i tyle. Mnóstwo producentów jest i tyle. No tak mam nadzieję, że jak ktoś nie rozumie mojego przekazu, to zanim mnie tam zjebiecie za przeproszeniem w komentarzach, okrzyczycie mnie, to zapytajcie się, to wam jeszcze raz to wytłumaczę. Mam nadzieję, że jednak większość z was jest mądrymi ludźmi. Coraz więcej ludzi też zauważam, zaczyna myśleć samodzielnie, także to zrozumie. No. Wiążę teraz tego, przypon i w wodę, bo dopiero dwie wędki stoją. Dobra, teraz wam pokażę.
Ej, ej, branie, branie, branie masz, branie masz.
Jest. Miki, bierz kamerę.
Siedzi pięknie. Jest nagrane?
Nagrało się chyba. Ja.
Super.
No i powiem wam, że cud. Chciałem wam pokazać teraz nakładanie przynęty, ale patrzcie, ja cię kręcę.
Kurde.
Jest w końcu.
I to ładny chyba.
Jezu, jak się cieszę. Miki, weź proszę cię podbierak i postaw go na tym, niech ten e, matę robi.
Wezmę podbierak, na chwilę was odłożę.
Nie jest to gigant. Ja cię kręcę. Ale widzisz, mówiłem, wrzućmy najpierw po jednej tej. Wędce. Zobaczmy, czy się coś złowi. A dopiero rozkładamy drugą.
Mata jest.
Podbierak.
Podbierak jest.
Zejdź tutaj na ten. Ale walczy. Chyba jesiotr to. O, albo amur.
Już, już się postaram to nagrać.
Dziwnie bije ogonem, powiem wam, że czuję, jak bije normalnie. Nie jest to chyba karp.
Czekajcie. Taty.
Nagrywa?
Nagrywa, nagrywa, wszystko branie nagrane.
I Jezu, jak się cieszę. Rybko kochana, dziękuję. I widziałeś, to jest ta wędka, która blisko była rzucona. Widziałeś?
Właśnie ja przed chwilą narzekałem.
O, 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 widać, patrz.
Jesiotr jest chyba, jesiotr.
Jesiotr. I, I wiecie co?
Jesiotr, albinos chyba, czy co to?
Jeżeli to jest, jest jesiotr. Słuchajcie, to jest pierwszy mój jesiotr w życiu w ogóle. Złowiony legalnie.
A!
Legalnie złowiony.
Dobra, odkładam, muszę go pod podebrać.
To jest mój pierwszy jesiotr, wiecie o tym?
Ładny.
Ja cię kręcę. Dobra, na, na odwrót, na odwrót matę dałeś.
Easy.
Daj w drugą stronę matę. Musimy uspokoić tutaj stanowisko. Chwila. Ale jaj.
O, czekaj na chwilę.
Widzisz, jak się ten? Normalnie, normalnie, o, kulka spadła, ale to jest ta, co wam pokazywałem.
Na kulkę pokaż, kulkę pokaż. O, spadła.
No to było pierwsze zarzucenie dopiero.
Potem.
W ogóle jest niepokuty, jak widać, ale ma twardy pysk bardzo.
Masz odhaczacz?
Dobra.
Zobaczcie, to jest mój pierwszy jesiotr w życiu, oficjalnie, legalnie złowiony na metodę, na wędkę karpiową. No, jestem przeszczęśliwy, także zostawcie mi łapkę za to. dwadzieścia sześć lat na niego czekałem i mam. Lucio ty, Lucio ty. Dziękuję. Zobaczcie, moi drodzy, to jest mój pierwszy jesiotr w życiu złowiony. Tak to wygląda, tak wygląda szczęśliwy człowiek. Dziękuję po prostu, rybo, że chciałaś. Olbrzymi szacunek za to. Nie będziemy już jej dłużej tutaj męczyć. Ona strasznie chce wrócić do wody. Tej nie wolno wchodzić. O, chodź.
Buziaka jej daj.
Już nie chcę jej męczyć. Niko. Pójdzie?
Musisz go chyba nawachlować.
Czekaj, powoli, powoli. A ja cię kręcę. Ale zmęczył mnie ten hol, powiem wam. Adrenalina niesamowita. Myślisz, że go powachlować?
No, spróbuj.
E, pójdzie. Już się wyrywa. Proszę. Żegnaj, kolego. Mój kurde, ja nie mogę w to uwierzyć. Popatrzcie. Jedna wędka rozłożona. Miki, dzięki, że mnie wydarłeś dzisiaj na te ryby. Widzowie, kocham was, naprawdę. Jestem przeszczęśliwy. Jestem uradowany, to jest dopiero początek sezonu, a już pierwsza życiówka padła i to do tego jesiotr. Także koniec już z legendą, że Lucio nie może złowić jesiotra. Ten rok jest dla mnie niesamowity i przełomowy. Dziękuję. Ach. Jeszcze mi emocje nie opadły. No i co, popatrzcie. Chiński przypon z Chin dał radę na plecionce takiej czarnej z bagnetem. Kulka się jednak nie rozerwała. Dała radę. Zobaczcie, podajnik też z innego państwa. Nie będę tutaj już mówił jakiego. Wędka stoi na zwykłych podpórkach, zwykła bombka, tak jak ja to łowię, wolny biegi. Powiedzcie mi, no i jak to jest, że ja w ten sam sposób łowię naprawdę wszędzie? Czy jestem na wodzie prywatnej, czy jestem na wodzie dzierżawionej przez Polski Związek Wędkarski. Tylko różnica jest taka, że jak gdzieś są ryby, to one po prostu biorą, a jak ich nie ma, to nie biorą. I możecie się gimnastykować i robić co chcecie. I możecie pisać, że ja nie umiem łowić, ale jednak umiem, także ach, muszę odchłonąć jeszcze, bo mnie adrenalina jeszcze trzyma po tym jesiotrze, <laughs> ale się cieszę. Czyli skorupiak Wafters z balans. O Jezu, jak one śmierdzą, naprawdę. <laughs> Ale taką nutkę też jakby pieprzu czuć, nie? Zakładam tą samą przynętę, no bo po co mam kombinować, skoro ta jesiotrowi spasowała, a widzieliście, on był zapięty normalnie za pysk, nie? Nie przypiął się przypadkowo jakoś, że przepływał i zahaczył, tylko normalnie Chciał ją zjeść. Także jeszcze raz, widzicie, przebijam, ale jest bardzo mocny jest ten bagnet. On byłby w stanie spokojnie tą kulkę rozwalić, ale okej, myślę, że może nie będę całego, jeszcze troszeczkę. O! Tak, widzicie, tu kuleczka może sobie spokojnie w wodzie pracować. Tutaj ja robię tak, że też wam pokażę ręką. Nie, nie stosuję żadnego, żadnych tych gumek z tego względu, chociaż o, ty wcześniej tym nabijałeś?
No, ja, no, w sensie no.
Pasuje?
Tak, tak, tak.
Ty, pasuje, dobra. To zrobię wam tak, jak to powinno być. Czyli najpierw wsadzam tutaj yy, przynętę z haczykiem, cyk. No i zasypuję po prostu tą, tym, tą zanętą, bo to nie jest pelet, tylko zanęta. Cyk, wciskamy. Cyk, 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 więcej nikt. Teraz tutaj jest taki plus tego podajnika, że można sobie o cyk i wycisnąć ten podajnik. No i teraz macie książkowo zatopioną przynętę z haczykiem w metodzie, no nie? Owszem, wygląda to wspaniale, leci pewnie piękniej, jakieś niższe tam opory stawia, no ale co z tego, jak widzieliście, tam to rzuciłem zgniecione pięścią i też doleciało i też nie musicie mieć takich foremek, jak zapomniecie, to się nie denerwujcie. My łowimy rekreacyjnie, to nie są jakieś zawody, nie ścigamy się, kto ma większego siusiaka, tylko łowimy sobie dla przyjemności i się tym bawimy. Do tego wszystkich naprawdę serdecznie zachęcam. Czas najwyższy, żeby wędka poleciała w wodę, a drugiej w ogóle jeszcze nawet nie zdążyłem założyć, także... <laughs> Ale to będzie w ten sam sposób zrobione, że i podajnik, i yy, no i jakaś mała przynęta. Daisy zostaw. A wędka jeszcze jest zaplątana po tym jesiotrze, bo cały czas jesteśmy w tym samym miejscu. Hop. Możesz nagrać jeszcze jak rzucam, bo to jest też ciekawe, bo ta ryba była złowiona tutaj. Zobaczycie, skąd ją wyciągnąłem. Cyk. O. Patrzcie. Tyle. To jest dopiero rzut dystansowy, co? No ale działa. Działa. Stawiamy wędeczkę, proszę. Cyk, pyk, myk. Nakładamy bombeczkę. Cyk, pyk, myk. I jedziemy dalej. A! To jest to. I powiem wam od razu, że jak jest ryba, to chce się żyć, chce się łowić, chce się nagrywać ten film. To już jest tak.
Przez przelotką sobie załóż.
Yy... Co jest?
Przez przelotką sobie załóż tą bombkę.
Aha. Teraz już normalnie yy, powiem wam, że inne życie, no nie? Już film się sam będzie nagrywał. O, tutaj masz rację, będzie lepiej. Tu jest żyłka napięta, tutaj włączam wolny bieg. A on normalnie brał, mam nadzieję, że to się nagrało, ale po prostu bombka sobie jechała do góry, no nie?
Tak.
Jakbym nie podbiegł, no to by z wolnego biega wyciągało żyłkę. Yy, a tak to pstryk, myk i jest. Daisy, pilnuj bombki, a my robimy drugą wędkę.
No wybiła czternasta godzina, zobaczcie, dopiero drugą wędkę rozłożyłem. I chciałem wam też pokazać takiego protipa. Zapomniałem wziąć, czyli zapomniałem, no nie mogłem znaleźć w domu na szybko, już nie chciałem tracić czasu, ping-ponga. Także jeżeli zapomnicie, to się nie stresujcie. Można sobie poradzić w ten sposób, że patyczek łamiemy na pół jako wyznacznik brań. Może, może tak sygnalizować, nie? Nie mam sygnalizatorów, nie używam. Miko tutaj ma sygnalizatory. Z fingerem to profesjonalnie bardziej do tego podchodzi, a ja to tak totalny lajcik. Tak jak obiecałem, w tym roku będę wam bardziej pokazywał właśnie jak ja łowię. Będę wam pokazywał takie wędkarstwo, jak od zawsze, od dziecka robiłem, czyli proste rozwiązania, tanie rozwiązania. I jeżeli będą działały, no to <laughs> sami będziecie widzieć i będziecie mogli wyciągać z nich jakieś tam przemyślenia swoje, no nie? Będziemy bardziej mogli dyskutować w komentarzach, bo tamten rok to po prostu za mało jednak mnie było, za mało ja wam to wszystko pokazywałem, skupiałem się na innych, także ten rok będzie inny. No i pod koniec roku sobie pogadamy, jak przyjdzie grudzień, czy wam się to podobało, czy takie filmy jak były właśnie kiedyś, bo jak zaczynałem, to w sumie sam jeździłem na ryby. Później to się to rozrosło do gigantycznych rozmiarów, bo już były takie zloty, gdzie i po dwadzieścia, po trzydzieści osób łowiliśmy. Sorry, tak cały czas głowę przechylam, bo tu zerkam na te wędki, czy nie bierze ryba, bo już mam apetyt, nie? Skoro jedna wzięła. No i będzie fajnie. Ale nie ma mówić, nie ma sensu gadać o tym, co będzie, tak tylko o tym, co jest. Jeszcze plusem tego, jak łowicie blisko, jest to, że możecie sobie ręką o, zanętę podrzucić, nie? Nie ma co dawać dużo, wiadomo, bo jest no, zima, nie? Także ta ryba nie żeruje tak jak w lecie. O, spadł mi patyk, ale to nie jest branie, tylko wiatr niestety. Poszukam jakiegoś cięższego. Przerzuciliśmy zestawy, wszystkie cztery. I powiem wam, że ostatnia, ostatnie pół godziny łowienia, bo już zbliża się godzina trzecia. Raz, że musimy jeszcze w domu deski pociąć z Mikołajem, poukładać, bo Kasia nas o to prosiła, a dwa, że jest strasznie zimno. Kurczę, ręce, Mikołaj w takich rękawiczkach <laughs> stoi.
I tak mi zimno.
Pokaż. Zimno jest, po prostu nie wytrzymamy. No nie jest zima, no jakby nie było. Jest temperatura gdzieś, myślę, w okolicach zera. No nie ma zera, bo woda nie zamarza. Ale no nie wytrzymamy więcej. On już się zaczyna w aucie chować. Także no to ile? O, o której byliśmy? O trzynastej tutaj? Gdzieś o trzynastej, czternasta, piętnasta. Dwie godziny łowienia to i tak, powiem wam, jest sukces, że ten jesiotr się złowił. Jakbyśmy jednak na spinning łowili, to człowiek chodzi, to można dłużej pospinningować, no ale zasiadki też za późno przyjechałem, ale chciałem, żeby się ta woda rozmroziła, nie? Bo się bałem, że będzie cieniutki lód. Także też nie ma to sensu. W zimie tak jest, że trzeba trochę kombinować, no nie? Plus jest taki, że nie trzeba wcześniej wstawać, bo i tak jest przeważnie lód, przynajmniej taka cienka warstwa i można tak spokojnie, tak sobie jedenasta, dwunasta zawsze cyrkuluje, żeby trafić. Jak już tego lodu nie będzie, no i coś połowić. No i niestety tyle, że krótko, krótko łowimy. No ale to ze względu na Mikiego, ja jeszcze mógłbym tu wytrzymać, bo Mam ciepłą kurtkę, mam ciepłe wszystko bluzy ustawione, ale no. To ma być przyjemność, to ma być zabawa, a nie jakiś hardcore i gimnastyka, nie wiadomo po co. Chciałbym, żeby jeszcze Mikołaj złowił, także no pół godziny ostatnie przed nami, trzymajcie kciuki, łowimy. Słuchajcie, coś strasznie delikatnie tutaj dwa razy podniosło tego swingera. To masz daleko czy blisko rzuconą?
Daleko.
I właśnie o dziwo, że ta wędka jest daleko rzucona, nie? Może my tu za bardzo hałasujemy, bo ten pierwszy jesiotr wziął blisko, a teraz tu chodzimy, tupiemy, no zrobiliśmy zamieszania i on, one podpłynęły może dalej. U mnie normalnie, obydwie są bardzo blisko rzucone te wędki, ale bez pyknięcia, a tutaj naprawdę ładnie. Już myślałem, że to zatnę Mikołajowi, ale przestało. Co, będzie ryba Daisy? piętnasta wybiła, katar mi jeszcze zaczął z nosa lecieć, także coraz zimniej. No powiem wam, że jeden z najlepszych wypadów w tym roku, a to dopiero początek roku. Życiówka jesiotra, no naprawdę nie spodziewałem się. W ogóle cieszę się, że cokolwiek wzięło, a z grubej rury przywaliło, więc naprawdę warto było tutaj przyjechać. Nie byliśmy długo, ale no połowione grubo. Cały czas czekam jeszcze na tą wędkę ostatnią Mikołaja, że jeszcze uderzy, także no będzie na końcu. A jak dotrwaliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, dajcie mi, zagrzejcie mnie, żebym jeszcze większe ryby łowił, jeszcze więcej, także i należy mi się, naprawdę należy mi się za tego jesiotra jak nikomu, nie? Tyle się oczekałem, wiecie sami, zwłaszcza stali widzowie wiedzą, którzy poprzednie sezony oglądali, że bardzo długo na niego czekałem.
Druga sprawa, osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będzie dostawać informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle piątek, dziewiętnasta, weekend zaczyna się w piątkę dziewiętnastej na kanale Łowca. Ostatni raz z wysepki, ryby, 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 cześć.